Witaj, wilku.
Czołem, Lambert. Kto jeszcze zimuje?
Vesemir i Eskel. No i mamy gości.
Wiem, byłem w obozie. Co tu robisz?
Pilnuję, żeby nie kręcili się po Kaer Morhen.
Goście próbowali wejść do Kaer Morhen?
Pojawił się jakiś nadęty paniczyk z krasnoludzką obstawą. Nie muszę mówić, że ich nie puściłem.
Wiesz, że mają list żelazny od króla Henselta?
Nie interesuje mnie to. Tu jest Kaer Morhen. Tu królewskie dekrety nic nie znaczą.
Mam nadzieję, że mu tego nie powiedziałeś.
Nie zdążyłem. Zaatakowały archespory, namnożyło się ich przez lato. Wiesz, że rosną na trupach zamordowanych? Coś musiało przynieść zarodniki do doliny i teraz wszędzie ich pełno. W każdym razie krasnoludy ewakuowały szlachcica. Od tamtej pory jest spokojnie.